Kochani, ten odcinek Koszmarnych Świąt jest giga mocny i wyjątkowo klimatyczny, więc w zamian bardzo bym was prosił o podbicie tego filmu i przede wszystkim zostawienie suba z dzwonkiem, aby spełnić moje marzenie o milionie subów. Da mi to wielką motywację i dzięki temu będę mógł tworzyć dla was więcej serii, a jeśli chcecie poznać datę kolejnej, nowej serii, to wpadajcie na mojego Instagrama, link macie w opisie, a tam dałem info właśnie o tym. A teraz bez przedłużania życzę wam miłego oglądania odcinka czwartego. Dobrze, więc co musimy dla ciebie zrobić, Elfie?
Słuchajcie, musicie mi koniecznie powiedzieć, jak się tutaj dostaliście. Kocham nowych turystów, to jest naprawdę coś niesamowitego. Rzadko kiedy ktoś tutaj przyjeżdża. To nie jest częsty kierunek wybierany przez turystów. O matko, to ja myślałam, że ty, elfie, chcesz czegoś więcej. Nie, tylko mi opowiedzcie, możecie to zrobić podczas drogi. Chodźcie, idziemy do świętego Mikołaja.
No to tak, właściwie jesteśmy tutaj totalnie przypadkiem, ponieważ rozbiliśmy się po prostu.
A, ta katastrofa samolotu. No to mieliście szczęście, że przeżyliście, chyba jako jedyni.
No tak, a tak się a chyba złożyło, że jesteśmy rodzeństwem, więc po prostu, no mieliśmy nawet większe szczęście niż ci się wydaje. W każdym razie jesteśmy tutaj w konkretnym celu, chcemy się spotkać ze świętym Mikołajem.
O, to każdy chce się z nim spotkać, ale nie każdy pokonuje aż taką drogę.
No tak, Elfie, tylko że my się chcemy z nim spotkać, aby go poinformować o tym, co się dzieje w naszym mieście.
Aha, to zaraz mi powiecie, co się tutaj takiego dzieje, tylko najpierw przejdźcie po tej linie, uważajcie.
Matko jedyna, do tego domu Mikołaja to jest ciężka droga, tak szczerze.
Oj, ciężka, ciężka.
O, już się nawet zaczyna ściemniać. Dobra, kiedy dojdziemy?
Za chwilę, już nawet widać bazę Mikołaja, ale opowiadajcie dalej.
No więc generalnie w naszym mieście elfy zamieniły się w złe i chcą zniszczyć święta.
Co? Naprawdę? Chyba żartujecie. O nie, Mikołaj na pewno do tego nie dopuści. Chętnie wam pomoże, jestem tego przekonany.
No to bardzo się cieszymy, elfie, prowadź dalej.
O Boże, Ercio, ja się boję takich mostów.
Dasz radę, Zuzia, lecisz, lecisz, jesteśmy już bliżej niż myślisz.
Dokładnie, Mikołaj pokonuje taką drogę codziennie, a my jego elfy tym bardziej, kilka razy dziennie.
No widzisz, ty jesteś nawet takiego wzrostu jak elf, więc dasz sobie radę, lecimy.
O, i zobaczcie, święty Mikołaj już na was czeka.
Faktycznie, Zuzia, święty Mikołaj już tu jest i to prawdziwy, nie żaden morderca.
Ho, ho, ho! Cześć dzieciaczki, co wy tutaj robicie? Mam dla was pysznego pierniczka.
Dziękujemy, święty Mikołaju, ale miło z twojej strony, am, am, am pycha.
No dobrze, powiedzcie mi koniecznie, jak wy tutaj się dostaliście, co wy tu w ogóle robicie? Za taką determinację to chyba w tym roku pod choinkę dostaniecie fajne prezenty.
No, tylko że my tutaj przyszliśmy bez w ogóle wiedzy rodziców i w sumie w szczytnym celu.
Jak to bez wiedzy rodziców? Przecież tak nie można.
Tak, ale my przyszliśmy po to, żeby cię poinformować o tym, co się dzieje w Brookhaven.
No dobrze, a co się takiego dzieje, dzieciaki?
Otóż w Brookhaven elfy się zbuntowały i chcą zniszczyć święta. Doszło nawet do tego, że święta zostały oficjalnie odwołane na Brookhaven. Potrzebujemy pomocy Mikołaja.
Święta odwołane? Nie, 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 ja do tego nie mogę dopuścić.
No właśnie, ludzie w tym roku na Mikołajki dostali jakieś dziwne prezenty, na przykład nasz tato dostał wędkę, gdzie on w ogóle nie łowi. Zuzia dostała jakiś zestaw do malowania, ona się nawet nie maluje, po prostu jakieś totalne głupoty. I one to zrobiły specjalnie, po to, żeby zniszczyć wszystkim święta.
O nie, tak nie może być. Powiem wam, że bardzo się przejąłem tym, co do mnie mówicie.
No to pomoże nam święty Mikołaj?
Oczywiście, że tak, nie możemy do tego dopuścić. A więc to są nasze sanie, drogie dzieci.
Wow, sanie Mikołaja i nawet renifery! Rudolf! Jesteś tu gdzieś, Rudolf? Jest! Ej, będziemy nimi latać?
Dokładnie, polecimy nimi do Brookhaven, ja nie odpuszczę tym elfom.
Świetny, Mikołaju, bardzo się cieszymy, to możemy wsiadać?
Możemy, możemy, wsiadajmy wszyscy.
No, trochę tu ciasno masz, Mikołaju, no ale dobra, lecimy! Wow, ale Lecimy, super!
Halo, halo, baza, znalazłem zaginione dzieci, lecą saniami świętego Mikołaja? Dzieciaki, Ercio i Zuzia, zaginęliście, muszę was przywieźć z powrotem do Brookhaven, do waszych rodziców. Tak, tak, żyją, potwierdzam. Hej, dzieciaki, zatrzymajcie się, muszę was przewieźć do Brookhaven.
Eee, nie, dzięki, my mamy lepszy transport, <laughs> hahaha!
Tak jest, lećcie, reniferki! Ach, no i po co ja tu przyleciałem?
O mój Boże, ale super! Nigdy nie sądziłem, że będziemy latać z saniami świętego Mikołaja, jak tam, Zuzia?
Ercio, ale super! Było warto nawet utknąć na tej Laponii! Przecież my tego nigdy nie zapomnimy do końca życia!
Tylko nie mówcie innym dzieciakom, sanie Mikołaja są tylko dla Mikołaja i elfów, żadne inne dziecko nie może tu wsiąść.
Oczywiście, Mikołaju, to będzie nasza tajemnica.
No, zbliżamy się do Brookhaven, lećcie w dół, reniferki!
Już, przecież nam to zajęło z pięć minut.
No właśnie, samolotem leciliśmy pięć godzin.
A co wy myślicie, że Mikołaj się rusza jak ślimak? Ja muszę być szybki, bo jeśli nie, to nie zdążę dostarczyć prezentu wszystkim dzieciom. W tym roku dostałem już trzy mandaty za szybką jazdę.
Wow, no to pan Mikołaj wcale nie taki święty.
No, dzieciaki, widać już Brookhaven. Gdzie chcecie lądować?
E, no właśnie, Zuzia, gdzie lądujemy, gdzie lądujemy?
Eee, może przy naszym domu, Ercio?
Nie, no on jest zdemolowany, tam na pewno nikogo nie ma. Nie wiem, gdzie nasi rodzice nocowali.
O, może przy domu babci i dziadka najlepiej.
Tak, tak, oni się bardzo martwili. Dobra, panie Mikołaju, prosimy tam na lewo.
Dobra, lećcie w dół, reniferki!
Ale super, no dobra, jesteśmy na Brookhaven, jak zatęskniłem za tym miastem.
Ja tak samo, cieszę się, że damy radę razem z Mikołajem uratować święta.
No to się jeszcze okaże. I uwaga, lądujemy!
Super, dziękujemy, panie Mikołaju. Dobra, musimy się spotkać z naszymi dziadkami. Ciekawe, jaka będzie reakcja babci i dziadka na to, że spotkają nas i jeszcze świętego Mikołaja i elfa. Oni w to chyba nie uwierzą.
Wnuczkowie, wnuczki, jesteście! Boże, jak was kochamy, super!
Babciu, dziadku, zobaczcie, tu jest prawdziwy święty Mikołaj i elf.
Oczywiście, wejdźcie do środka, wejdźcie do środka, Boże kochany, no nie do wiary, nie wierzę w to, co widzę po prostu. Jezus, prawdziwy święty Mikołaj i moje wnuczki, przecież wy nie żyliście.
Żyjemy, babciu, żyjemy, wszystko jest dobrze.
Ja nie wierzę w to, co widzę, tak się cieszę, jestem po prostu w szoku.
No więc to babci utknęliśmy na Laponii i Mikołaj pomógł nam się wydostać.
Dokładnie, a oprócz tego razem z Mikołajem teraz będziemy mogli uratować święta.
Oj, dzieciaki, dzieciaki, nic się nie nauczyliście, ale najważniejsze, że jesteście.
No właśnie, wy jesteście, ale mamy pewien problem. Wasi rodzice zostali porwani.
Porwani? Matko jedyna, jakie dziwne rzeczy się dzieją na tym Brookhaven. Mikołaju, spadajmy do Laponii, tam jest spokojnie.
Nie, ja muszę uratować święta, nie ma innej opcji.
Ale kto porwał naszych rodziców? Te złe elfy? No niestety tak, niestety te złe elfy. Cieszą się, bo uważają, że wy już nie wrócicie i chcą się pozbyć tylko rodziców. Uważają, że wtedy problem zniknie. Ale co oni chcą im zrobić, co? Nie wiemy, policja stara się ich znaleźć, ale bezskutecznie, a większość policjantów już zaczyna wkrótce przerwę świąteczną i przestaje pracować.
W takim razie my musimy ich odnaleźć i uratować. Chodźcie dzieci, wsiadajcie do moich sań.
Yy, Mikołaju, ale co chcesz zrobić?
Jeszcze nie wiem, musimy obmyślić plan. Zapraszam was do mojego domku w Brookhaven.
To ty masz domek w Brookhaven? Czemu my nic o tym nie wiemy, Mikołaju?
No to zaraz się właśnie dowiecie, zapraszam.
Jaki on jest piękny! O mój Boże, Ercio, widzisz to?
Mikołaju, ty tak mieszkasz? To ja nie wiedziałem o tym, no ślicznie.
No, taki malutki domek, zapraszam w moje skromne progi.
O kurde, Mikołaj to aż się ledwo w tych drzwiach mieści. No kurczę, fajnie, ale Klimatycznie.
Proszę bardzo, dzieciaki, napijcie się gorącej czekolady, to dla was. Chodźcie za mną, dzieci, zobaczcie, na dole mam prywatne lodowisko.
Wow, Mikołaju, nieźle się tu urządziłeś, serio.
Chodźcie dalej, chodźcie dalej, to nie koniec. Tutaj moja łazienka, tutaj moja kuchnia, ogromny stół, tutaj garaż, często tutaj trzymam niegrzeczne elfy.
O, potwierdzam, potwierdzam, Mikołaj je to dość często zamyka.
O ty grzeszniku, no to nieźle.
Tutaj jest moja sypialnia.
No, Mikołaju, pięknie tutaj masz, no dobrze, ale czy my możemy w końcu obmyślić ten plan, jak uratować naszą rodzinę? Przypominam ci, że nasi rodzice zaginęli, a my jesteśmy w niebezpieczeństwie.
O, faktycznie, zapomniałem. No dobra, to potem się pochwalę luksusami. No dobrze, dzieciaki, mam pomysł, jak mogę uratować waszych rodziców, a przy okazji całe święta. Będziemy musieli użyć do tego moich reniferów.
No dobrze, Mikołaju, ale co to jest za pomysł?
Jest to dosyć śmierdzący pomysł. Nie ma czasu do stracenia, bierzcie walkie-talkie i sanie przed domem. Ja siadam na moje sanie z reniferami i z powietrza będę szukał, gdzie są te elfy. A wy bierzcie sanki i lećcie tam, gdzie was będę kierował.
Aha, no to nieźle, Ercio, się wpakowaliśmy.
Dobra, dawaj, musimy uratować naszych rodziców.
Ercio, ja nie umiem jeździć na sankach.
No to wsiadaj do mnie i razem jedziemy. Uwaga, zjeżdżamy!
Ercio, boję się!
Ty się wszystkiego boisz, a tu nie ma czego! <laughs> Haha, to mi się podobało.
Dobra, dzieciaki, kierujcie się za mną, zaraz pod stodołę.
Dobra, jedziemy zaraz za Mikołajem, ale epicko, Zuzia!
Ercio, ja się jednak martwię trochę o naszych rodziców.
Wszystko będzie dobrze, uratujemy ich. Mikołaj ma niesamowitą moc, jestem tego pewien.
Zobaczcie, czy w stodole nikogo nie ma.
Dobra, już patrzymy, święty Mikołaju. E, nie, jest pusto.
Okej, w takim razie zaraz kierujemy się na skatepark w szkole.
Co to za jakieś randomowe kierunki? No ale dobra, jeśli to ma pomóc, no to okej. Tutaj również nikogo nie ma, Mikołaju.
Dobra, to teraz przez zamarznięte jezioro, dawajcie!
Dobra, dajemy radę. A i hopla, jesteśmy.
A więc teraz przeszukajcie tą chatkę, coś czuję, że ktoś tutaj będzie. Ja będę was obserwował z góry, dobra?
Y, no dobra, święty Mikołaju, to idziemy.
Dobra, Ercio, to nie ma czasu do stracenia, dawaj wchodzimy do tego domku. O matko.
Co, co tam jest? Znalazłaś rodziców?
Nie, ale tu jest jakiś brud, pełno syfu. Mikołaju, jesteśmy w tym domku, ale nikogo tutaj nie ma, ale ktoś na pewno był, bo jest pełno jakiegoś brudu.
Sprawdźcie ten domek dokładnie, mam wrażenie, że widzę przez komin, że ktoś tutaj jest.
Przyjęłam. Dobra, Ercio, musimy to sprawdzić dokładniej.
No dobra, no to może w łóżku ktoś będzie, na przykład pod kołdrą sprawdźmy. Rodzice, jesteście tutaj? A tu jest jeszcze jakieś jedno pomieszczenie. O kurde, pająk, uważaj, się przestraszyłem. Tu jest łazienka tylko, a tu? Aha, tu już wyjście na zewnątrz, nikogo nie ma.
Czekaj, ale skoro Mikołaj widzi coś przez komin, to może zobaczmy na dachu. O, tutaj jest jakieś przejście. O matko, Ercio!
Co jest? Co się stało? Już idę, Zuzia, czekaj. O matko, co jest? Mamo, tato, co wy tu robicie? A! Uciekaj, Zuzia, a!
Wynocha mi stąd, wynocha!
Zuzia, dałaś radę uciec?
Tak, tak, już zamykam drzwi. Okej, nie udało mi się wyjść, ale jestem ranna.
O Boże, Zuzia, znowu to samo, znowu twarz, tak jak przy katastrofie samolotu. Czekaj, Mikołaju, musimy stąd uciekać, tutaj są nasi rodzice i elf, ale on jest bardzo groźny, ma siekierę i zranił Zuzię.
Dobra, przyjąłem, uciekajcie stamtąd na waszych saniach. Otwierać, otwierać drzwi natychmiast!
Dobra, Zuzia, szybko, szybko, bo on się zaraz wydostanie, musimy stąd spadać.
Ercio, na rodzice?
Zaraz ich uratujemy, na razie uciekamy. Mikołaju, gdzie się mamy spotkać, co?
Jedźcie na kemping, ja tu zaraz wyląduję.
Dobra, w porządku, czekamy już tutaj na ciebie. Mikołaj już leci, dobra, powinno być w porządku. Mikołaju, Mikołaju, potrzebujemy pomocy.
Boże kochane dzieci drogie, wszystko w porządku?
Ze mną tak, ale Zuzia jest ranna.
Matko Jedyna Zuzia, biedactwo!
Spokojnie, nic mi nie będzie, już nie takie rzeczy przeżyłam.
No, żeby Mikołaj wiedział, Zuzia już nie z takich tarapatów wychodziła.
Uleczę cię moją laską! O! Laska świętego Mikołaja działa cuda.
O matko, nie mam rany, nic mnie nie boli.
Kurde, święty Mikołaju, ja nie wiedziałem, że ty potrafisz takie cuda.
No a jak? To jest magia świętego Mikołaja!
No dobra, no ale co teraz? Te elfy są uzbrojone i niebezpieczne. On miał siekierę, nie damy im raczej rady.
Co to za nastawienie, moje dziecko? Nigdy nie mów nigdy. Pamiętaj, przegraliśmy bitwę, żeby wygrać wojnę. Uratujemy waszych rodziców i ja wam to obiecuję.